No hej kochani, chciałam wam pokazać zawartość kolejnego boksu Pure Beauty. Tym razem przyszli samych siebie, bo nawet jak widzicie do boksu dodali coś słodkiego, <laughs> czyli miód. <coughs> Ja przepraszam, bo znowu jestem podziemiana. W kolej-, kolejnym boksie mamy, tak jak w poprzednim, mm, ulotki. Te ulotki są bardzo przydatne, bo są opisane różne, jak widzicie, y, kosmetyki. Różne takie ciekawe i bardzo przydatne rzeczy. Idziemy dalej. Tutaj mamy, to jest oliwka do paznokci. Dalej mamy tutaj, już wam mówię, to jest taki energy drink. Powiem, nigdy, powiem, że nigdy go nie próbowałam. Pomadka. Krem oczyszczający. Peeling, maseczka do twarzy. Płyn do płukania, zielko. <coughs> Tutaj mamy tak zwane mm, stiki miodowe. To też dla mnie nowość. Nigdy nie miałam okazji tego próbować. Yy, co tutaj mamy? O, tu, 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 tu. Co mnie właśnie zaskoczyło, to jest yy, baza hybrydowa bez utrwalania. No, dla mnie to jest, yy, powiem wam, że no szok, po prostu szok. Aż nie wiem, co powiedzieć po prostu. No, jestem zas- za, bardzo zaskoczona. <coughs> Tutaj mamy serum do twarzy. Dalej mamy krem pod oczy. Fluid. Olejek do masażu. Serum. Lekka odżywka do włosów. Tutaj to mamy maść do skóry suchej. Dalej mamy żel do mycia. I ostatnie to jest szampon. Szampon jest fajny, bo on jest na tyle fajny, że on jest w takiej małej buteleczce, gdzie można go właśnie wziąć sobie na jakieś wycieczki, czy właśnie tego typu mini podróże, no bo nie musicie brać dużego szamponu, tylko taki malutki, bardzo fajny. Także to tyle. Ja się z wami żegnam. No i pa pa.